Szanowni Państwo, zapraszamy serdecznie na Forum Debaty Publicznej Aktywność Obywatelska, Wybory i nie tylko. piętnastego października, godzina jedenasta, Pałac Prezydencki. W tym roku wybory samorządu terytorialnego będą szczególnie ważne, ponieważ w większości gmin, poza miastami na prawach powiatu, będziemy wybierali swoich kandydatów na radnych w jednomandatowych okręgach wyborczych. To jest wielka odpowiedzialność, to jest wyzwanie, ale to jest również zobowiązanie nas wszystkich do udziału w wyborach samorządowych. Nie straćmy tej okazji, korzystajmy z niej. Ale przecież wybory to nie wszystko. Nasza aktywność obywatelska, nas, mieszkańców naszych małych społeczności, powiatów, województw, powinna również być cały czas obecna w funkcjonowaniu samorządu terytorialnego w ciągu całej kadencji działania jego władz. Powinniśmy się starać uczestniczyć, starać wiedzieć, co się dzieje. Jest to nasze swoistego rodzaju zobowiązanie teraz, w roku dwudziestopięciolecia wolności i w przededniu wielkiej rocznicy, jaką będzie przyszły rok, dwudziestopięciolecie samorządu terytorialnego, dwudziestopięciolecie samorządności. Zapraszamy, Pałac Prezydencki, godzina jedenasta. Prosimy również o skorzystanie z portali społecznościowych i oczywiście ze strony w w w kropka prezydent kropka p l.